Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w kolejnej tygodniówce. Dzisiejszy temat to charyzmaty. Charyzmaty Ducha Świętego. Zapraszam. Dlaczego taki temat? <laughs> Pierwsze moje pytanie retoryczne do samego siebie i do Was. No chyba dlatego, że coraz częściej słyszymy w Kościele katolickim i to już od wielu lat, nawet pewnie więcej lat niż ja żyję na tym świecie, o tak zwanej odnowie w Duchu Świętym, odnowie Kościoła Świętego, o tak zwanych charyzmatach Ducha Świętego. Szczególnie tutaj na pierwszy plan wychodzi w wielu wspólnotach dar języków. No i właśnie o tym darze języków chciałem też trochę wspomnieć, ale nie tylko o tym darze języków, ponieważ są też inne charyzmaty i to charyzmaty dużo, dużo ważniejsze niż dar języków. Tak naprawdę, jeżeli prześledzimy naukę Kościoła, jeżeli prześledzimy przykład apostołów, przykład pierwotnego Kościoła, to zauważymy jedną rzecz, którą nie chcę tutaj nikogo urazić, natomiast chcę stwierdzić jako taką prawdę teologiczną, że tak naprawdę dar języków, jeżeli jest wprawdzie charyzmatem, to jest tak naprawdę ostatni, jeżeli chodzi o ważność charyzmatów. Na najniższym szczeblu na liście ważności charyzmatów. Co to znaczy ważność charyzmatów, co to znaczy w ogóle charyzmat, skąd to się bierze? No to zaraz o tym. Przeczytam najpierw fragment pierwszego listu do Koryntian, to jest rozdział 12. Nikt też nie może powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego: Panem jest Jezus. Różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne też są rodzaje posługiwania, ale ten sam Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich. Wszystkim zaś objawia się Duch dla wspólnego dobra. Jednemu dany jest przez Ducha dar mądrości, słowa, drugiemu umiejętność poznawania według tego samego Ducha, innemu jeszcze dary wiary w tymże Duchu, innemu łaska uzdrawiania w jednym Duchu, innemu dar czynienia cudów, innemu proroctwo, innemu rozpoznawanie duchów, innemu dar języków i wreszcie innemu łaska tłumaczenia języków. Wszystko zaś sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu tak, jak chce.
Pierwsza rzecz, jaka się tutaj nasuwa, oczywiście już z samej hierarchii logistycznej, jak przeczytaliśmy. Tu nie jest tak, że ostatni będą pierwszymi, jeżeli chodzi o ten fragment, natomiast jest tak, że najpierw wymienione są najważniejsze dary Ducha Świętego, a potem te najmniej ważne. O co tutaj chodzi najmniej ważne? Najmniej ważne, czyli tak naprawdę przynoszące do wspólnoty, obiektywnie patrząc, najmniej dobra. One mogą przynosić jakieś dobro, jeżeli są dobrze wykorzystywane. Mówię tutaj właśnie o tym darze języków. Dlatego, że bardzo często ten dar języków wprowadza tak naprawdę skupienie na tym, który twierdzi, że ten dar ma. Buduje się często, to tutaj mówię na razie takim negatywnym aspekcie, natomiast później trochę pozytywnym, buduje się wokoło takiej osoby jakby taka niesamowita otoczka wyjątkowości tej osoby, ale jeżeli prześledzi się tak naprawdę teologię charyzmatów, jakichś tam specyficznych darów Ducha Świętego, które są dawane ludziom po to, żeby budować Królestwo Niebieskie, a nie po to, żeby budować wokół siebie otoczkę, żeby zwiększać swoje wpływy w jakiejś wspólnocie i żeby podkreślać swoją wyjątkowość. Jeżeli tak odbierane są dary Ducha Świętego, jeżeli na tym ma to polegać, to rzeczywiście trudno tutaj szukać tak naprawdę działania Bożego. Natomiast najpierw został wymieniony dar mądrości słowa. Ten dar mądrości słowa rzeczywiście połączony jest z głoszeniem Ewangelii najpierw. To ci, którzy są wyświęceni, czyli ci, którzy są wyświęceni do głoszenia Słowa Bożego, czyli najpierw diakoni, kapłani, oni głoszą z autorytetem Jezusa Chrystusa. Natomiast niekoniecznie to oznacza, że ktoś ma specjalny charyzmat do głoszenia Słowa Bożego, ponieważ, jak doskonale wiecie i wiemy, są diakoni, są kapłani, którzy głoszą Słowo Boże z autorytetem, rzeczywiście ono może działać, natomiast nie przyciąga tłumów. Nie przyciąga tłumów albo sprawia im to rzeczywiście wiele problemów, że muszą niesamowicie dużo czasu poświęcić na przygotowanie swoich kazań. Muszą przełamać wiele barier, czy może są nieśmiali, czy może ciężko im w ogóle mówi się publicznie. I rzeczywiście oni sami mogą stwierdzić, że mimo iż mają autorytet święceń, czyli mówią z autorytetem samego Jezusa Chrystusa, ponieważ są wyświęceni, to mogą powiedzieć, że to nie jest ich charyzmat. Głoszenie Słowa Bożego nie jest ich charyzmatem, natomiast jest ich chlebem powszednim, jest ich obowiązkiem. Oni mają obowiązek, jako ci wyświęceni, głosić Słowo Boże. Natomiast nie mają do tego jakby właśnie tego charyzmatu. Nie jest to ich główny charyzmat. Ale są osoby, które rzeczywiście od razu, kiedy zaczynają mówić, od razu jest jakieś poruszenie w sercach ludzi, od razu zaczynają się formować w nich grupy, ludzie zaczynają odczuwać jakieś poruszenie w sercu do nawrócenia. Rzeczywiście, kiedy ta osoba otworzy usta i zaczyna mówić o Jezusie Chrystusie, to rzeczy się różne dzieją. I ta osoba może po jakimś czasie, jakiś kapłan czy diakon właśnie rozpoznać, że ma charyzmat, ma specjalny charyzmat do głoszenia Słowa Bożego. Nie tylko autorytet pochodzący ze święceń, ale też charyzmat do głoszenia, ponieważ widać, że Duch Święty jakoś specjalnie w ten sposób w tej osobie działa. Natomiast tutaj od razu wspomnę, że może się tak zdarzyć, że charyzmaty to są po pierwsze dary, których my sobie nie wypracowaliśmy. To nie jest tak, że ja mogę wychodzić sobie do kościoła, że im więcej mszy świętych będę uczestniczył w większej ilości mszy świętych, czy im więcej przeklęczę różańcy, czy adoracji, czy zrobię pielgrzymek, czy pójdę na mszy uwielbieniowych, tym będę miał więcej charyzmatów i tym one będą skuteczniejsze. To nie jest tak. Charyzmat z samej definicji jest czystym darem Boga po to, żeby komuś pomóc albo żeby ubogacić wspólnotę Kościoła. Kolejnym darem, zaraz o tym przeczytam oczywiście z katechizmu Kościoła katolickiego, kolejnym darem tutaj wspomnianym, dar wiary w duchu, czyli wiary, czyli ktoś na przykład ma charyzmat wiary i potrafi w drugim człowieku, wtedy kiedy ten człowiek ma problem z uwierzeniem Bogu, czy z wiarą w Boga, potrafi przez swoje słowa, przez swój przykład wzbudzać wiarę w innych ludziach. To jest charyzmat na przykład wiary, albo utwierdzać swoim słowem wiarę w ludziach, których ta wiara na przykład się załamuje. Potrafi tak mówić, tak przeżywać swoją wiarę, że ma wpływ na innych ludzi. To jest też charyzmat Ducha Świętego. Łaska uzdrawiania w jednym duchu. Oczywiście kolejny raz, tutaj już wspomnę te wszystkie ruchy Odnowa Duchu Świętym, ruchy charyzmatyczne.
które mnożą się i mnożą przez wiele, wiele lat w Kościele, natomiast ciągle nie są do końca zdefiniowane. Nikt nie zaprzecza, że dzieje się tam bardzo dużo dobra, ale też nikt nie zaprzecza, że czasami bez kontroli odpowiedniej duchowieństwa, autorytetu Kościoła dzieje się też tam bardzo dużo zła, albo może się też dziać tam bardzo dużo zła i to duchowego w sensie takim, że niektóre osoby zamiast wzrastać bliżej Boga i w pokorze, to wzrastają odwrotnie, w pysze na przykład, mnożąc uwagę tak naprawdę w kierunku swoim, przyciągając uwagę w swoim kierunku, czując się coraz bardziej wyjątkowymi katolikami, chrześcijaninami, górując nad innym człowiekiem, nad autorytetem Kościoła czasami, to rzeczywiście musi być w pewien sposób, jeżeli nie słowem, to autorytetem temperowane, ponieważ jesteśmy tylko ludźmi i nawet czasami nie dajemy sobie rady właśnie z darami Ducha Świętego, ponieważ nasza natura ma tendencję do tego, żeby wszystko obracać na swoją korzyść, żeby wszystko nazywać jako owoc naszej pracy, naszej wyjątkowości, naszej doskonałości, natomiast zapominając często, że to Jezus Chrystus jest źródłem wszelkiego dobra. Ciągle się to powtarza w historii Kościoła, w historii człowieka, ciągle się w tym utwierdzamy, że rzeczywiście mamy jeszcze nad czym pracować. Dar uzdrowienia. Rzeczywiście może być tak, że jakaś osoba ma dar uzdrawiania w jednym Duchu Świętym. Że ta osoba, kiedy się modli, to ta osoba powoduje przejście łaski Jezusa Chrystusa przez ręce tej osoby, czy przez modlitwę tej osoby i rzeczywiście ktoś jest uzdrowiony. Nawet było coś takiego w teologii, że ktoś argumentował, że kiedy kapłan idzie dokonać namaszczenia chorych, czyli jednego z sakramentów, to często zapominamy o tym, że esencją tego sakramentu, celem sakramentu nie jest uzdrowienie człowieka, nie jest. Celem sakramentu namaszczenia chorych jest wzmocnienie człowieka, aby przeżywał swoje cierpienie w łączności z cierpieniem Jezusa Chrystusa na krzyżu. Czyli celem sakramentu namaszczenia chorych jest Przyłączenie się człowieka do cierpienia Chrystusowego. Nie uzdrowienie. Natomiast czasem może nastąpić uzdrowienie i w teologii, no właśnie wielu teologów mówi, że to jest wtedy charyzmat tej osoby, czy tego kapłana, który namaszcza. Otrzymał charyzmat uzdrowienia przez Jezusa Chrystusa, przez Ducha Świętego i dokonało się uzdrowienie. Nie mocą tego sakramentu namaszczenia, ponieważ namaszczenie miało przyłączyć cierpienie tego człowieka do cierpienia Jezusa Chrystusa, natomiast był obecny też charyzmat uzdrowienia i ta osoba została uzdrowiona. Inny dar czynienia cudów różnego rodzaju, inny proroctwo. Oczywiście może się tak zdarzyć, że ktoś ma jakieś intuicje, ktoś ma jakiś charyzmat, otrzymał w jednym momencie niezasłużony, niewypracowany dar łaski, charyzmatu, na przykład proroctwa. Mam tu taki przykład jednego kapłana ze Stanów Zjednoczonych, który był takim dość lajtowym księdzem. Traktował rzeczy na spokojnie, zrelaksowany, uśmiechnięty i tak dalej. Natomiast była taka sytuacja kiedyś, że córka zaprzyjaźnionej rodziny, zaprzyjaźnionej z tym kapłanem, chciała bardzo grać w koszykówkę. I rzeczywiście ta rodzina zaczęła mówić o tym w obecności tego kapłana i ten kapłan, który zawsze zrelaksowany, zawsze whatever happens, cokolwiek się stanie, wszystko będzie dobrze, wtedy powiedział bardzo mocno, niech ona nie ma nic wspólnego z koszykówką, nic. Bardzo był surowy, aż nikt nie wiedział, o co chodzi, aż on sam siebie nie poznał. I rzeczywiście ona nie posłuchała, zaczęła jeździć na mecze, koszykówki i tak dalej i w pewnym momencie był wypadek samochodowy i ona zginęła na drodze na ten mecz koszykówki. Ta dziewczyna zginęła. I rzeczywiście on później mówił do swojego znajomego kapłana, że wiedział o tym, że to był jakiś dar Ducha Świętego, jakaś łaska od Boga, jakiś charyzmat proroctwa, który on sobie nie wypracował, natomiast był to dane od Boga po to, żeby pomóc tej rodzinie. Bo właśnie po to są charyzmaty, żeby pomagać drugiemu człowiekowi. Często jest tak, czasami jest tak, przepraszam, że Pan Bóg może dać charyzmat jakiś osobie, która nie jest zbyt blisko Boga, osobie, która nie jest zbyt religijna, ponieważ nie mógł może znaleźć osób chętnych w gronie tej osoby, które mogłyby tej osobie pomóc, to dał charyzmat czy proroctwa, czy uzdrowienia, czy dobrej rady osobie, która nie była związana za bardzo z Kościołem. I ta osoba otrzymała ten charyzmat po to, żeby pomóc drugiej osobie. A rzadko się na pewno zdarza, ale zdarza się też, że osoba może dostać charyzmat nawet będąc w grzechu śmiertelnym. Natomiast nie jest to coś normalnego czy normalna praktyka, ponieważ wszystkie charyzmaty, wszystkie dary Ducha Świętego bazują w pewnym sensie na łasce uświęcającej. To jest podstawa, czyli że my żyjemy w przyjaźni z Bogiem. To wtedy Pan Bóg proporcjonalnie do naszego starania się o życie coraz bliżej Niego, obsypuje nas darami Ducha Świętego. To jest normalne działanie łaski, natomiast czasem jest to cudowne, kiedy Pan Bóg po prostu życzy sobie, żeby kogoś obdarować i nieważne w jakim stanie jest ta osoba, po prostu Pan Bóg jest Bogiem i ma prawo do tego, żeby uczynić co tylko chce. Kolejne. Dar czynienia cudów, proroctwo, innemu rozpoznawanie duchów, czyli tutaj wspomniałem już to w jednym filmiku, czyli właśnie taki dar rozeznania, tak? Czyli szczególnie tutaj jezuici mówią o rozpoznawaniu duchów, o tym, czy to poruszenie łaski w moim sercu, w moim umyśle pochodzi od Boga, czy pochodzi od złego, czy pochodzi ode mnie, w którym kierunku pójść w życiu, jaką decyzję podjąć, to rozpoznawanie duchów, to jest też charyzmat. Innemu dar języków. I tutaj się zatrzymamy, ponieważ ja nie wyśmiałem tego daru na początku, natomiast podkreśliłem, że mamy problem, ponieważ często jakieś wspólnoty podkreślają ten dar tak, jak on byłby najważniejszy, natomiast na liście hierarchii jest to najniższy stopień, jeżeli chodzi o użyteczność dla wspólnoty. Jeżeli chodzi o hierarchię wartości charyzmatów, to dar języków jest na końcu. Przypominacie sobie na pewno moment Pięćdziesiątnicy, kiedy Piotr mówił w swoim języku, natomiast każdy rozumiał go w swoim języku. O, to byłby przykład, jeden z dwóch przykładów na to, co dar języków powinien znaczyć albo znaczy w Piśmie Świętym. Drugi rodzaj daru języków, czy interpretacji daru języków byłoby, kiedy ktoś, kto nie ma daru do języków, jest w szkole i nie może się za nic nauczyć angielskiego, czy hiszpańskiego, czy niemieckiego, natomiast wyjeżdża na misję i modli się: Panie Boże, żeby głosić Ewangelię, potrzebuję tego języka, francuskiego, angielskiego i daj mi łaskę. To jest dobra modlitwa, ponieważ ta osoba nie modli się po to, żeby stać się sławnym człowiekiem, sławnym głosicielem Słowa Bożego, tylko modli się po to, żeby głosić Ewangelię tym ludziom. I nagle zaczyna się uczyć bardzo szybko języków. To jest charyzmat języków. Natomiast to, co dzieje się czasem na mszach uwielbieniowych, spotkaniach uwielbieniowych, odnowach w Duchu Świętym, kiedy ktoś zaczyna, no nie wiem jak to nazwać, mówić czy bełkotać, wydając z siebie jakieś różne dźwięki, nazywając to darem języków, których nikt nie rozumie, albo przychodzi ktoś, kto mówi, że ma dar interpretacji języków, czyli ten tłumaczenia języków już na samym końcu, I ktoś mu ma uwierzyć na słowo, że rzeczywiście to, co ta osoba mówi, to rzeczywiście to się dzieje, to tutaj trzeba bardzo dużo zaufania i tutaj jest bardzo dużo niewiadomych. Bardzo dużo niewiadomych. Tutaj naprawdę, jeżeli ktoś nie jest blisko Boga, jeżeli próbuje z siebie zrobić jakąś alfę i omegę, to rzeczywiście ma wielkie pole do popisu. Natomiast jeżeli ktoś rzeczywiście pokornie podchodzi do tego charyzmatu, to na pewno może zdziałać bardzo dużo dobra. Ale budowanie wspólnoty wokół tego daru języków i uznawanie go za najważniejszy jest błędem teologicznym. Jest błędem, ponieważ nie jest to najważniejsze, to nie jest dar, który ma czynić najwięcej dobra. No niestety czasami to, co zewnętrzne, to, co najbardziej błyskotliwe, to, co najbardziej przyciąga uwagę, staje się dla wspólnot najważniejsze, natomiast dla Pana Boga jest najmniej ważne. Pamiętajmy o tym, że On kochał pokorę, prostotę i tak dalej, spokój wokół siebie. Natomiast przyjął to, co się działo. Przez 30 lat żył w spokoju, nie przyciągając w ogóle do siebie uwagi. I teraz kilka cytatów z katechizmu Kościoła katolickiego, żeby to jeszcze raz usystematyzować. Aby Kościół mógł wypełniać swoje posłanie, Duch Święty uposaża go w rozmaite dary hierarchiczne, czyli które mają porządek, są ważniejsze i są mniej ważne, oraz charyzmatyczne i przy ich pomocy nim kieruje. Kościół więc, wyposażony w dary swego założyciela, czyli Jezusa, i wiernie zachowujący jego przykazania miłości, pokory i wyrzeczenia, otrzymuje posłanie głoszenia Królestwa Chrystusa i Boga i zapoczątkowania go wśród wszystkich narodów oraz stanowi zalążek i początek tego królestwa na ziemi. Tutaj od razu chcę jeszcze raz powiedzieć kilka słów na temat modlenia się o dary, ponieważ czasami ludzie modlą się o jakiś charyzmat. Czy to jest dobre, czy to jest złe. Na pewno jest to dobre wtedy, kiedy ktoś właśnie czuje w sobie przynaglenie łaski, żeby komuś pomóc albo żeby głosić Ewangelię. Na przykład jakiś kapłan, który nie radzi sobie na przykład z homiliami, czy nie radzi sobie z językiem jakimś, czy nie radzi sobie z zrozumieniem pewnych problemów. Może modlić się o dar, charyzmat Ducha Świętego, który będzie odpowiadał na te właśnie problemy, z którymi się zmaga, natomiast podkreślając, że nie robi tego dla siebie, tylko dla chwały Bożej, ponieważ jak tylko pojawia się miłość własna, człowiek zaczyna sobie myśleć, że wtedy stanie się popularny, czy lepszy, czy bardziej lubiany, to od razu blokuje łaskę. Rzeczywiście warto modlić się, natomiast trzeba uważać, żeby one nie stały się zbyt ciężkim ciężarem do tego, żeby człowiek nie wpadał w pychę duchową, w próżność duchową, nie był później, nie łaknął uwagi, nie myślał tylko o sobie.
Bo nasza natura niestety ma do tego tendencję i bardzo ciężko nam, chyba wydaje mi się, dla tych, którzy są gdzieś tam popularni, chyba ciężko no właśnie trzymać takie podejście pokorne do siebie samego i do wszystkich darów, które się ma. Punkt 798 katechizmu mówi: Duch Święty jest zasadą wszystkich żywotnych i rzeczywiście zbawczych działań w poszczególnych częściach ciała mistycznego Chrystusa. Na różne sposoby buduje on całe ciało w miłości przez Słowo Boże, które jest władne zbudować, przez chrzest, przez który formuje ciało Chrystusa, przez łaskę daną apostołom, przez cnoty, które pozwalają działać zgodnie z dobrem, a wreszcie przez wiele łask nadzwyczajnych nazywanych charyzmatami. Czyli to nie są konieczne łaski, to nie są konieczne łaski do zbawienia, charyzmaty, przez które czyni wiernych zdatnymi i gotowymi do podejmowania rozmaitych dzieł lub funkcji mających na celu odnowę i dalszą pożyteczną rozbudowę Kościoła. Odnowę i dalszą pożyteczną rozbudowę Kościoła. Nie promowanie siebie, nie uważanie siebie za kogoś bardziej wyjątkowego niż innych. To tutaj zawsze trzeba uważać, ponieważ natura ludzka niemiłosiernie ma tendencję do kierowania się w tym kierunku właśnie. Czyli charyzmaty nie są darami, łaskami koniecznymi do zbawienia. One są jakby pomocniczymi łaskami, niekoniecznymi. Konieczna jest łaska uświęcająca. To jest łaska konieczna, czyli moje życie w Chrystusie bez grzechu śmiertelnego. Natomiast cóż mi po charyzmatach, jeżeli żyję w grzechu śmiertelnym? No nie mogę się zbawić. Człowiek z pełnym workiem, plecakiem charyzmatów, który popełnia grzechy śmiertelne, nie zbawi się. Natomiast człowiek, który żyje sobie gdzieś pokornie i nie ma wielkich charyzmatów, nic się wokoło nie ma, wokoło niego nie dzieje się żaden szum, natomiast ma serce pokorne i pełne Boga i żyje w łasce uświęcającej, jest bliżej Boga. Charyzmaty 799. Charyzmaty zarówno nadzwyczajne, jak również proste i zwyczajne są łaskami Ducha Świętego bezpośrednio lub pośrednio służącymi Kościołowi. Zostają udzielone w celu budowania Kościoła dla dobra ludzi oraz ze względu na potrzeby świata. No i teraz właśnie tak. Jeżeli ktoś nie poddaje się autorytetowi Kościoła w posłuszeństwie, natomiast pełen jest charyzmatów, no to powstaje tu jakiś zgrzyt, no jest tu jakiś problem. Ponieważ charyzmaty, wspólnoty charyzmatyczne, to wszystko miało działać w kierunku budowania Kościoła, a nie rozburzania wspólnoty Kościoła.
I trzeba o tym też pomyśleć. Charyzmaty powinny być przyjmowane z wdzięcznością przez tego, kto je otrzymał, ale także przez wszystkich członków Kościoła. Są one rzeczywiście wspaniałym bogactwem łaski dla żywotności apostolskiej i dla świętości całego ciała Chrystusa, pod warunkiem jednak, że chodzi o dary, które prawdziwie pochodzą od Ducha Świętego i żeby były wykorzystane w sposób pełni zgodny z autentycznymi poruszeniami tego Ducha. To znaczy w miłości będącej prawdziwą miarą charyzmatów. Miłość prawdziwą miarą charyzmatów. Jeżeli ktoś śmie powiedzieć sobie czy innym, że ma ten czy tamten charyzmat, albo inni rozpoznają w nim charyzmat, to miarą tego wszystkiego będzie miłość do bliźniego i do Boga. Miłość, cierpliwość, łagodność i tak dalej. To są rzeczy, które zawsze będą wyznacznikami. W tym sensie okazuje się zawsze konieczne rozeznawanie charyzmatów. Kto ma pełnię rozeznawania charyzmatów? Biskup. Biskup, ordynariusz każdej diecezji jest ten, który ma rozeznanie charyzmatów, dlatego on jest tym, który podejmuje decyzję, który kapłan do czego się powinien nadawać albo się nadaje. Jeżeli nie korzysta z tego, no to oczywiście zuboży swój kościół lokalny. Natomiast biskup, który ma pełnię święceń, ma pełnię Ducha Świętego i który potrafi rozeznawać, powinien potrafić rozeznawać, ponieważ jest to jego charyzmatem, decyduje bazując na właśnie tym przeczuciu, odczuciu Ducha Świętego, który kieruje go w pewien kierunek i mówi mu, ten kapłan powinien robić takie dzieła, ten kapłan takie dzieła, ten ma taki charyzmat, ten ma taki charyzmat, podejmuj decyzję, kieruj Kościołem. To jest też oczywiście charyzmat Ducha Świętego. Doświadczenie wszystkiego i zachowywać to, co dobre, by wszystkie charyzmaty w ich różnorodności i komplementarności współdziałały dla wspólnego dobra. To jest 1 Koryntian 12:7. Nie wiem. Nie wiem, czy tutaj się wytworzyło większe zamieszanie, czy jakieś zrozumienie, ale tak właśnie jest w tym momencie moja opinia. Tylko i wyłącznie z odnową w duchu, z charyzmatami i z całym tym właśnie poruszeniem wokół właśnie charyzmatów Ducha Świętego w całym Kościele. Nie ma zbyt systematycznej teologii na ten temat, nie ma zbyt dobrego czasami kontroli nad tym wszystkim, co się dzieje we wspólnotach. Nie zawsze idzie to w dobrym kierunku, czasami idzie to w bardzo dobrym kierunku. Natomiast Rzeczywiście jeszcze jest bardzo dużo do zrobienia, jeżeli chodzi o to, o zrozumienie daru języków, o zrozumienie innych darów Ducha Świętego i rzeczywiście tutaj najlepszym przewodnikiem będzie pokora i chęć wierności Chrystusowi do końca. Pokora i chęć wierności Chrystusowi i Duchowi Świętemu. Amen. Niech Was Bóg błogosławi. Szczęść Boże.